Siemaneczko mordeczki, w nowym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście z Wiktorią.
Hello?
No i troszeczkę tutaj rzeczy już się pozmieniało, mi ten kabel trochę przeszkadza. Napiszcie hashtag kabel, a wam przypnę serducho tego komentarza, no ale muszę sobie po całym dniu podładować słuchawki. Po prostu bym nie mógł nagrać dla was tego odcinka. Parę rzeczy się pozmieniało, parę rzeczy zostało już ogarniętych i widzowie, zaraz wam przedstawię delikatnie na start tego odcinka wszystkie rzeczy, które ja będę chciał ulepszyć do kolejnego filmu. A mianowicie, zapraszam Wika.
Nie.
Chcę, żeby tutaj w kurniku było możliwość bodajże dwustu kur plus dwadzieścia pięć tysięcy, żeby można było dawać im e, po prostu jedzenia. Napiszcie, czy to dobry pomysł, żeby tak ulepszyć ten budynek. Silosy, żeby z siedemdziesięciu pięciu tysięcy pojemności miały sto dwadzieścia pięć tysięcy pojemności każdy. Napiszcie, czy to dobry pomysł. No tutaj to się raczej nic nie poulepsza. Tutaj tak samo, tutaj tak samo. W piwnicy, żeby było sto tysięcy pojemności, a nie pięćdziesiąt pięć tysięcy pojemności. W oborze, żeby było sto krów możliwości i każda z cech pojedynczych, czyli gnojówka, obornik to raczej nie, bo obornik na pryzmie, ale słoma i jedzenie po dwadzieścia pięć tysięcy, żeby dało się im aż dawać, bo to będzie fajne i miejsce na mleko też oczywiście, żeby było w tym samym stylu. No i tutaj, żeby było też chyba dwieście tysięcy możliwości obornika, żeby później go e, powywalać. Trochę rzeczy też się pozmieniało, bo tutaj na przykład to pole przesunęliśmy jeszcze dalej e, w tamtą mańkę. Na polu widać, że jest równo, widać, że jest równo i mniej więcej tutaj też jest równo, też jest mniej więcej równo. Czyli to pole jest zrobione aż widzowie dotąd.
Yes.
Ono było zagregatowane, także to wszystko sobie później przygotujemy. Boże, jaki tu jest fajny klimacik już na tym gospie. No i co, Wika? Wycinka drzew cię czeka.
Nie.
No to na razie możesz tylko stać i kontrolować robotę jak na razie, bo nic więcej dzisiaj nie porobisz. Yy, Okej. Chociaż na plandeki mogłabyś belki przenosić, ale to zaraz, bo ja sobie zacznę na pewno...
Dobra, ja idę ogarniać to drzewo, co leży tam na polu.
A, z tamtego kawałeczka, co na łące było, co mówiłaś?
Tak.
Dobra, ja widzowie zabieram się od razu za rysowanie. Wszędzie trawy na start, czyli mocny standard tak naprawdę, bo później będziemy sobie działać w innym temacie, a mianowicie zdobienie tego wszystkiego, no bo tu jest dalej pustka. Jeszcze zobaczymy, co możemy tutaj postawić, czego nie możemy postawić i żeby to fajnie się prezentowało. Ty byś mi się, Wika, i tak tu przydała, tak szczerze.
Po co?
Drzewo możesz sobie na razie odpuścić jak chcesz i byś mi w tamtych miejscach ciemnych poświeciła, bo ja tam gówno widzę, jakby to...
Nie bardzo chcę, bo to jest moje ulubione zajęcie.
Aha, bo tu jakbyśmy widzowie mieli na przykład no ten... Nawet gdzieś tak od kwietnia już okres, to już byśmy lepiej widzieli, a na razie to ja tutaj prawie nic nie widzę. Jak to rysuję? Tu jeszcze wjazdy trzeba będzie.
Daj mi szansę chociaż, żeby sobie obrobić to drzewo.
Dobrze!
Masz szansę, Bobrze, w takim razie. I dzisiaj ja już planuję, żeby gospo było skończone. W kolejnym odcinku zobaczycie ulepszenia e, tych budynków. E, nakarmimy zwierzęta, kupimy zwierzęta, sprowadzimy maszyny na gospodarstwo. E, czyli tak naprawdę w kolejnym odcinku będzie już oficjalny koniec tego wszystkiego i możemy zaczynać grać e, na serii, no tak jak graliśmy kiedyś po prostu. Paradoksalnie tak wychodzi. No nie, no to tak wychodzi, paradoksalnie. Dobra. A i dzisiaj jeszcze na pewno, widzowie, zobaczycie większe wszystkie pola. O, z tej strony, yy, z której poszliśmy tam do góry. To też jest standard, który ja chcę wam dzisiaj yy, przedstawić. Boże, z trawą już całkowicie inaczej gospo wygląda. Nie no, musisz przyjść tu, mordo.
Ale co ja ci tam będę pomagać?
No, kurde, ja nic nie widzę, jak robię.
No to jak mam ci pomagać niby?
No świeć latarką po prostu za budynkami, bo tu jest ciemnica egipska.
Gdzie ty jesteś?
No za budynkami, za oborą. No ja, widzowie, no...
To mam o, o tu mam świecić?
Gdzie świecisz teraz?
No za oborą.
No ale gdzie ty jesteś za oborą?
No tu.
Ja pierdzielę, ale tu nawet obory nie ma, no jak ty to chodzisz?
Tu?
Tu jest ciemno, nie widzisz za ob...
No to ja nie wiem, w którym miejscu.
Nie no, trzymajcie mnie z nią, no po prostu. Gdzie jest obora?
Nie wiem, bo już się gubię. Tu jest obora.
Przecież to jest kurnik.
Nie.
Dobra, idź stąd, ja se sam zrobię, bo...
To jest obora.
No to gdzie jest za oborą?
Tu.
Brawo. Szkoda, że już...
Tak mam ci świecić?
Tak, szkoda, że już prawie wszystko zrobiłem. Przecież czekać na ciebie to...
Tu jeszcze.
Sobie świecisz, czy mi świecisz? Zapomniałem cię, żeby tylko to powiedzieć, bo widzę to. <laughs> Jak robię.
Tu jeszcze!
No wiem, tylko że tu nie mogę dojść do tego. Widzisz? No praktycznie zrobione, dobra. Tutaj też, widzowie, mniej więcej do tych pól ja sobie zrobię wszędzie trawę. I tu czekałem też na was, żeby wam pokazać, jak będę działał sobie z tym, bo w niektórych miejscach to lewituje.
Dobra, to ja zacznę to ten.
Co?
To może ja zacznę to rysować.
Ale ja już skończyłem.
A ty jesteś... Czego mi takich rzeczy nie dajesz? Przecież umiem takie coś robić.
No umiesz, no ale ja już skończyłem, no to właśnie dlatego ci nie dałem.
Mhm.
Eee, no na seryjnie, no co, co ja ci mogę powiedzieć? No skończyłem i tyle. E, dobra, teraz, widzowie, zabieramy się za rzeczy. Oj, coś kliknąłem. E, które możesz sobie iść, które mogą nam się jeszcze tutaj e, przydać.
To mam ci jeszcze świecić, czy już mo- mogę sobie iść?
No z shop, jak tak na szybko przelecimy.
Raczej nic. Silosów właśnie. Mamy ten na drewno silos, no ale on jest w tamtym miejscu. Tu tutaj też nie będę go budował, bo to bez sens. Belki, belki na dwa razy mamy. Tutaj palety są do tego innego, no to dobra. To też bez znaczenia. Płyta na obornik jest. Silosy yy, mamy. Te i te. Na ziemniaki miejsce mamy. Do budówek też nie potrzebujemy. Czyli wszystko. Zbiorniki, bo to chciałem sobie ogarnąć, że może do ozdoby... Nie, na pewno szlaufik musimy dać, bo to jest do e, dawania wody tak naprawdę przy... Mordy rozrz... Jakim rozrzutniku, co ja gadam? Przy... No powiedzcie mi, przy opryskiwaczu. E, także to musimy... A, tylko że ja muszę sobie włączyć chudy, że mi to jakkolwiek się wyświetlało. To sobie na razie dam te funkcjonalne rzeczy, a później dopiero sobie damy te rzeczy, które nam tutaj zbytnio nie będą potrzebne, ale po prostu będą pełniły funkcję ozdoby. Dajmy sobie to na równo. No i dobra, przykładowo w tym miejscu będzie coś takiego. Mamy też jakąś taczkę z obornikiem, to też ona może sobie gdzieś tutaj stać, na przykład, nie wiem, no, nawet i w tym miejscu, bo ona, tylko że tutaj znowu sobie zrobią nam dwa te, dwa miejsca do obornika, to może nie bardzo. A gdzie tu jest miejsce do gnojówki? Miejsce do gnojówki jest w tym miejscu, bo tu wtedy by był kupowany obornik. Mamy takie coś do tankowania i to też by mogło e, się nawet zdać, tylko tutaj na przykład macie tyle pojemności, tu macie trzy i pół, tu macie siedem i pół i to jest oczywiście różnica wielkości i to...
Ej, zapomniałeś coś zrobić.
Co?
Kolego.
Co?
No dobrze wiesz co.
Super siły ci włączyć?
Yes.
Dobra, gdzie można tutaj zbiornik umiejscowić? Żeby to się fajnie prezentowało. O tu na wylocie, żeby to nie prze-, żeby ani nie przeszkadzał, ani nic. Bo tak jak gadaliśmy widzowie ostatnio, ten zbiornik na paliwo to nawet fajna sprawa. Albo tutaj, bo tutaj też nic nie ma, żeby tak poustawiać. Bo tutaj też jest taka troszeczkę pustka. Jakby zbiornik sobie dał na paliwo tutaj, to byśmy mieli, e, praktycznie cały czas dostęp do mm, paliwa, no nie? O! I on nawet klimatycznie będzie fajnie tutaj pasował. E, pakiet środków ochrony roślin to nam niepotrzebne. Tutaj jakieś elementy ozdobne, stacja benzynowa. E, też nie uważam, żeby to było, e, bardzo potrzebne. Na pewno jakąś studnię sobie damy, e, ale z tych klimatycznych, czyli nie z takiej, tylko taką damy sobie z daszkiem. Gdzie Wika dać studnię?
Mm, no gdzieś może koło domu bardziej, czy nie?
No właśnie koło domu chyba, koło domu. Tu jak jest przejeździk, z tej strony będziemy mogli sobie brać widzowie mm, wodę. To ja sobie zrobię, o też gówno widzę tak naprawdę.
Kończysz mi to super siłkę? Czy na razie nie możesz?
Już, czekaj, bo no już zaraz będę mógł.
Dobra, to tylko pamiętaj.
Bo nie widzę za bardzo, czy to dosięga do tego, żeby... Bo jest ciemno, no nie? Dobra, tak będzie ok. E, dalej zbiorniki, już, a dobra. Póki zbiorniki widzowie e, wywalone, to ja Wiktorii, oj, nie, tu wszedłem. Wiktorii dam od razu super siłę tą, żeby miała. Dobra. I teraz, co dalej potrzebuję? Zbiorniki mamy, wszystko mamy, bo to jest water tap, to bez różnicy. Narzędzia. A to nie będzie taki kran, z którego będzie można brać wodę i myć? Wszystko? Nie wiem nawet. Weź zobacz, jak ja kupię ten kran, czy będzie można myć maszyny z tego. Podejdź tutaj do mnie.
Już biegnę.
Dawaj. Ja go, ja go, ja go postawiłem totalnie na środku.
Same problemy z tobą.
Jeżeli tym się będzie dało ogarniać wodę, to by było super.
O ten?
No stoi tu na środku gospodarstwa przed stodołą.
Yy. Dobra jest. Chyba się nie da.
Nie da się? Nie możesz wziąć szlaufa w rękę.
No nie mogę. I kamery nie mogę.
Dobra. E, narzędzia. Czy będzie coś tutaj... Przy... A, nie mamy do sadzenia drzew masz machinerii. Ona wcześniej tutaj stała. I mogłaby znowu tutaj stać, żeby nie było aż takiej pustki w tych co niektórych miejscach. Ale damy ją sobie gdzieś bliżej budynków, no, bo to się fajnie nawet prezentuje i jakiegoś tam delikatnego klimatu pewnie też nam delikatnie doda. A damy sobie, a no niech będzie tu. Dobra, ciach. Yy, ło, karszer jaki duży! Ej, to by też mogło, no ale to taki malutki. Ty, takiego karchera to ja nigdy na żadnej serii widzowie nie miałem. I jak mamy to jakoś ozdabiać, to szczerze, ja sobie postawię to tutaj. E, bo tak jak mówię, no nigdy czegoś takiego nie mieliśmy. To cza... A może tu? Żeby tak wiecie, koło silosów stał taki karcherek? Bo tutaj miejsce na to jest tu. Dobra, o na przykład patrzcie. Że se przejeżdżamy i stoi taki oto karcher. Tylko w którą stronę to jest przód, a w którą stronę to jest tył. Najprawdopodobniej to powinno stać o tak o. Dobra, git. Git, git. E, dalej, jakieś takie... E, to jest do mycia, to jest na pewno do mycia. E, kranik, to sobie też go dajmy, e, żeby jakoś dobrze to się wyglądało i się prezentowało dobrze. To gdzieś, gdzie można będzie sobie fajnie umyć e, te właśnie maszyny. E, zobacz, czy ten kran będzie działał tak, jak ja mówiłem na tej zasadzie, jak wcześniej. On stoi koło, koło obory stoi.
Już idę.
E, dalsze jakieś rzeczy, czy one są potrzebne? Raczej bym powiedział, że nie. Domy rolnika na pewno nie. Produkcja, fabryki. No z tego to się nie korzysta. Punkty skupu, z tego też się nie korzysta.
W którym miejscu koło obory to stoi? Za ob...
Koło tego, co się drzewa daje.
Koło tego, co się drzewa daje, no to koło obory, czy koło tego, co się drzewo daje?
Jedno jest tylko, czyli koło obory. Dodatkowo, mordy, tam był jakiś tunel, a z racji tego, że tu jest taka pustka, e, to damy sobie po prostu e, działa, czyli można myć.
Działa. Jest.
Dobra, jest of course się mówi. Ja pierdzielę, w ogóle uczyć kultury takich bambików to widzowie jest rzecz niemożliwa.
I Karcher też działa.
No to dobrze, e, to... A czym to się różni? Aha, bo tu nie ma tych pierdół, a tutaj są te pierdoły. Czyli to jest po update'cie. Takich nigdy nie mieliśmy, to sobie weźmiemy, zrobimy. E, damy sobie swobodne ogarnianie. I damy sobie z tych tunelów, no tutaj żeby to porobić, żeby to fajnie wyglądało. Czy tu będzie dobry przejazd? Raczej nie. E, dlatego ja sobie dam... No ale to tak jeden jak będzie stał, to też trochę do dupy. Tutaj niby do silosa jest dosyć duży dostęp. Tutaj do hali, tej jednej, tej wiatki, też będzie ok. Dobra, damy sobie po prostu e, dwa o takie i one tutaj nie powinny raczej e, stwarzać problemów, ale przynajmniej sobie będą stały. I tu już jakoś to będzie zagospodarowane. Tutaj wjazd będzie. No jakimś ciągnikiem czy nawet kombajnem to myślę, że na spokojnie. Tutaj dojazd też jest do e, tego ogarnięty. To myślę, że będzie spoko. Nie, damy o jeden w tą stronę, wiecie? To będzie lepiej wyglądało. Wejdźmy sobie w budowanie, zniszczmy to. Tego tak samo i to była produkcja, yy, szklarnie i to było to. I sobie damy o jedną w tą, dobra, tak. I tak, i to będzie prawie tak na środku, żeby tutaj, bo tu i tak wyjazdu jest dosyć dużo. Yy, dalsze sprawy, no sady, no to wiadomo nie, generatory to na pewno nie, zwierzęta. Yy, konie, świnie, owce, kury, pszczoły to mamy tam, to też nas nie interesuje. Yy, na pewno psa możemy kupić i są Wika dwie opcje, albo budujemy dla niego klatkę, albo robimy, al, albo robimy zwykłą budę.
Nie, klatki nie. Zwykłą budę. Nie można zwierząt w zamknięciu trzymać. To tak jakby ciebie ktoś w klatce zamknął.
Dobra, to robimy dla niego zwykłą budę, taką większą, bo to będzie bydlak na pewno. E, czyli dajemy sobie, widzowie, tutaj nasze kolejne zwierzę. Dobra, czyli pieseł, no możesz już mu nasypać jedzenia i tak dalej. Rozszerzenia terenu. Tutaj trzeba będzie, widzowie, pobawić się e, tym zdobieniem i będziemy mogli ustawiać sobie krowy, które będą chodziły. No i w dalszym ciągu, no to wiadomo, z płotów nic, ale z ozdób już będzie dużo roboty. No i dobra, widzowie, tak se ozdabiam, ozdabiam, latam z boku na bok, żeby to fajnie się po prostu prezentowało. E, trochę tam poogarniałem, trochę tu poogarniałem. Nie wiem, czy wy cały proces też e, tego wszystkiego tak naprawdę e, zobaczycie, no bo jednak tych ozdób raczej mało nie będzie e, na tym właśnie gdzieś tam gospodarstwie naszym. Bo tak sobie daję trochę tu, trochę tam, tu jakieś worki z cementem, gdzieś w tych takich mniejszych miejscach, gdzie nie ma praktycznie niczego, czy w ja-, o kurde, czy w jakimś właśnie takim narożniku, gdzie mi się to nie udało.
E, cement bags, dobra, sprzedane. E, i damy sobie po prostu po raz kolejny e, to gdzieś tutaj. Dorysowałem sobie też trochę takiej, wiecie, trawy wyższej, trochę trawy niższej. Zostanie jeszcze oczywiście te ślady porobić, no ale to jest akurat też e, mocno standardowa opcja, którą zawsze praktycznie się robi. No, tu mamy jakieś miejsce na jakieś rurki, żeby było inaczej z tym przejazdem, to sobie dodajemy tu jakiś, wiecie, gruz taki powywalałem w co niektórych miejscach, takie coś do malowania, żeby tu na przykład ciaśniej też było, żeby się to fajnie prezentowało. Tu jest jakieś miejsce, to możemy sobie, widzowie, też dać prawie, że to samo. Na tyle możemy sobie dać też coś koło tego, koło właśnie tego wszystkiego. No tu na przykład. Robota, robota leci. Czekajcie, drewno takie to ja chyba nie będę dodawał, żeby to było na gospodarstwie, chociaż takie poukładane drewno też fajnie by się prezentowało jako styl ozdobny, tylko pytanie gdzie, bo tu są teoretycznie te silosy i tutaj to drewno też by mogło leżeć, ale tutaj damy drewno troszeczkę, troszeczkę mordy inne. Dobra, ciach, jakieś worki. O, tu jakiś będzie pojedynczy sobie leżał. Mówię, tutaj kwestie te ozdobne, to widzowie tutaj można sobie siedzieć, siedzieć, siedzieć i jeszcze raz siedzieć, robić, to wszystko ustawiać. No i to już jest kwestia też taka, że jak komu się podoba, tak sobie to wszystko e, gdzieś tam poogarnia. Ja sobie robię to bardziej w sposób taki, wiecie, też i można powiedzieć randomowy, a nie jakiś taki mocno przemyślany, no bo to po prostu później ładnie się prezentuje. O, tu na przykład możemy sobie jakieś drewienka dać. Później jeszcze trzeba pomalować te wszystkie tereny. No, na przykład coś w tym stylu. U drabina to chyba w takim miejscu nie bardzo będzie pasować, to jej dawać nie będziemy. Ale jakieś rury w tym miejscu na przykład już mogą e, spoko wyglądać. Ja mam też wyłączone teraz to całe ogarnianie, ale tu jest jakiś kibel, to przy tym starym tylko daleko nie chcę też dosięgać, bo później może być problem, żeby to wszystko fajnie się łapało. Dobra, tam było to samo z tej strony, tu możemy dać sobie takie na przykład większe ozdoby. No i taki, powiem wam tak, proces y, na pewno y, mozolny, żeby to wszystko dobrze mieć przygotowane, to trzeba tutaj trochę posiedzieć. I pobawić się po prostu w klikanie w randomowych momentach czegoś, no nie? No, tu jakieś możemy sobie dać jeszcze, nie no, skrzynek to już nie będę pchał, bo już będzie za dużo, ale gdzieś tutaj skrzynki, na przykład jak jest jakaś pustka, tylko nie wiem, <laughs> gdzie już jest jakaś pusta ściana aktualnie, można by było sobie dać nawet, no nie wiem, powiem wam tak, od groma tego wszystkiego jest, nie wiem, mogę sobie dać skrzynki nawet i tu, jakieś pojedyncze i tutaj na przykład skrzynki też będą powiedzmy gdzieś w tym miejscu. Jeżeli oczywiście tego save'a chcecie, on będzie na grupie V I P wstawiony, to będziecie mogli sobie normalnie, legalnie, że tak powiem, pobrać z grupki V I P tego save'ika.
Dobra. Coś jeszcze takiego, nie wiem, jakaś opona stara, yy, bo tutaj jest też takie bardziej, bym powiedział, szmelostwo, no ale tu chyba nie będę tego dawał. A ty, Wika, jak sobie dajesz radę?
Bardzo dobrze.
To jestem z ciebie dumny dzisiaj, jeżeli sobie bardzo dobrze ra- dajesz radę. Dobra, ciach. A, drewna. Też miałem sobie tego dać trochę. Że tutaj drewno jest nawiezione, bo stąd i tak się sypać z tych pobocznych nie będzie. Chyba, bo tutaj nie da się ani żmijki dać, ani nic w tym stylu. Jakieś elementy ozdobne w postaci jakiegoś żuka yy, za stodołą. Myślę, że nie zaszkodziłby, ale na razie sobie to odpuścimy. Ja lecę dalej szukać kolejnych rzeczy. Tutaj też w Wiktorii jest ten ogródek. Ja też jej zrobiłem takie jakby miejsce do opalania i tak dalej. To myślę, że w Wiktorii ogródku kwiatków y, też nie może zabraknąć.
Weź.
Jakichś takich, wiecie, no żeby dużo nie było, ale takie o trzy na przykład y, mogą sobie stać i tu jakaś na przykład, nie wiem, jedna donica ozdobna, żeby fajnie się prezentowało. Kolejne jakieś kwiatki, elementy takie o jak to, to to na razie zostawiamy. Tu są jeszcze takie tekstury bardziej związane z gruzem, je trzeba było na dół dawać, żeby to lepiej wyglądało. My tego nie daliśmy, także się mówi trudno już w tym wypadku. Oczywiście skrzyneczka na listy, też taki standardzik, żeby to się fajnie prezentowało gdzieś tutaj na przykład koło bramy. Sobie to damy. O, dobra, randomowe oczywiście miejsce. O, powiem wam tak, dużo, dużo roboty i zaraz was zabiorę też do Wiktorii, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, tylko ja sobie to wszystko chciałbym już poozdabiać tak naprawdę do końca. Tu możemy sobie dać jeszcze jakiś stolik. O Boże, tu jeszcze jakieś krawężniki, to, tamto, właśnie, jakiś starszy yy, nawet i ciągnik, który tu jest takie szmelowisko totalne, no całkowicie jest tutaj yy, syf. Możemy go postawić powiedzmy o tako pod kątem. Jakiś stary samochód, na przykład taki zgruzowany, który tutaj jest. Może też sobie stać gdzieś na przykład w tym miejscu. Chociaż raczej takie o coś to chyba nie będziemy się bawić. Lepiej już chyba kombajn by tu wyglądał, albo coś takiego bardziej y, typowo polskiego. Tylko znowu ja bym musiał szukać czegoś, żeby tutaj nie stało to tak po prostu y, randomowo, tylko dać sobie jakiś żwir, y, coś w tym stylu. Butla z gazem. Też myślę, że fajny element ozdobny będzie. O! Ławeczka, żeby sobie przed domem posiedzieć. Na przykład, o, żeby sobie popatrzeć na co tam chcecie. Ciach, może stać jak najbardziej. Tutaj jakiś element kolejny ozdobny yy, za ten, za wiatą. Też może być to poustawiane, żeby tutaj pustek nie było. Yy, to to nie wiem, co to jest. Czy to jest jakieś ognisko, czy co to, no ale tego nie będziemy dawać. Dajmy sobie jakieś rurki. Yy, opony tutaj damy sobie za wiatą, żeby też jakiegoś bardzo e, widoku nie było na to wszystko. Drewno poskładane, żeby też, bo to nie jest, widzowie, e, przejazdówka, to sobie zrobimy na przykład taką blokadkę w tym miejscu.
Tu jakaś, wiadomo, stara wanna, tu jakaś stara jeszcze micha na przykład, tu dajmy sobie jeszcze taką miskę, bo tu sobie też robiłem koło kibla jakieś takie rzeczy, to może za kiblem to leżeć. Tu mamy kolejny raz jakieś deski, one mogą być nawet i koło pola poukładane, są jakieś tam większe i mniejsze, ale to kompletnie jest bez znaczenia. Tu coś możemy jeszcze zrobić, na przykład tu jest taka pustka totalna, to sobie też tego drewna pododajemy. Jakieś nowsze deseczki jeszcze, że są tutaj, możemy też zrobić w sumie, bo tutaj będzie coś w tym stylu. Ale to w sumie będzie prawie to samo, to już tego nie będę dodawał, ale elementy takie, że z silosa coś tam się budowało, czy coś w tym stylu się brało, myślę, że jak najbardziej sobie tutaj dodam. Tutaj już też tego, a nie, coś jeszcze wsadzimy, to od razu będzie jako elemencik ozdobny. Tu jeszcze dajmy. Uch. Sporo tej roboty. Powiem wam, że naprawdę tutaj już się bardziej do silosa dochodzi, to nie będę kombinował. Koło psiaka niech coś będzie poukładane. Tu są już jakieś takie większe elementy, to nie będziemy tego dawać. E, tutaj te metalowe też elementy fajnie by się prezentowały, jakby je gdzieś wsadzić, ale też już nie mam za bardzo gdzie, bo wszystko jest ogarnięte. Poustawiam sobie jeszcze beczki, porysuję trawę i wam pokażę, widzowie, zaraz efekt taki mocniej e, finalny. No i widzowie, ostatnim elementem na dzisiaj e, zostało nam zaraz pokazanie wam oczywiście pola, tylko znalezienie odpowiedniej tekstury, takiej tak jakby ziemi po... A, to widzę, że my i tak tego za dużo nie mamy, tylko tyle, no to tutaj nic nie wykombinujemy mocnego. E, aha, czyli te przejazdy też mi się te będą robić tak dziwnie trochę. No dobra, tyle ile się będzie mordy dało zrobić, żeby tutaj coś wykombinować fajnego z tego. No to po prostu będziemy mieli, ale ja już, ja już widzę, że tutaj raczej jakiejś totalnej rewelacji e, to widzowie nie będzie. Po prostu sobie damy też i na podwórku w jakichś takich miejscach. Jak na przykład tutaj takie miejsca, że niby tu się jeździ, niby coś się robi, niby to, niby tamto. E, zrobimy sobie dojazdówki, żeby też to fajnie się prezentowało. Tutaj na przykład, tu gdzie krowy chodzą, żeby to też takie wychodzone było. W co niektórych właśnie miejscach to już totalnie randomowo. Dojazdy widzowie do no tak naprawdę każdego, każdego garażu. Tu jeżeli gdzieś trzeba kliknąć, to sobie też klikniemy. Jakieś takie dojścia. Tutaj tak samo, tutaj będą jajka się tepały. Tu sobie możemy zrobić właśnie podjazd pod mniej więcej karcher. Tu zrobimy dojazd plus minus pod te właśnie wszystkie wrota. Tutaj tak samo. Do obory, do wejścia. Tu możemy naklikać o tak byle jak, bo to i tak będzie spoko wyglądać. Tutaj na pewno trzeba zrobić dojazd właśnie do e, karmienia. Tutaj tak samo. No i tu sobie znowu po raz kolejny, widzowie, poklikamy w randomowych miejscach, żeby to nie była tak zwana sama trawa, sam trawnik, tylko żeby to się fajnie prezentowało. Tu przejeździk, coś w tym stylu na przykład. Tu prościutko, tylko tam, żeby nie zahaczać o... O, to właśnie. Tu jak ja sobie pozahaczam, to będzie troszeczkę problem, to trzeba będzie zaraz to jakoś poprawić. Na przykład o, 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 o. No i widzicie? Mogę gdzieś w randomowych miejscach sobie poklikać, ale to nie będzie to samo już. Trochę lipa. Dobra, tu jest piwnica, no to też sobie zrobimy jakiś tam przejazd delikatny. Tutaj tak samo, tutaj też widzowie dojazdówki randomowo, że po prostu, wiecie, w jednym miejscu jest to zarośnięte, w drugim jest to niezarośnięte, ale gdzieś tam jakieś dojazdy do wszystkiego się same z siebie wytworzyły. Tutaj pod wiatą to na pewno, bo tu maszyny będą stały, to musimy dać troszeczkę więcej tych takich okolorków. Takie wiecie, no zrujnowane podwórko, no nie wiem jak to nazwać, ale chyba każdy, każdy kuma o co chodzi. Stąd sobie damy jeszcze jakieś takie przebitki pod te dojazdy. Tutaj jakieś dojścia macie. Od tej strony, bo tu jest plac, gdzie też pewnie coś, znając życie, będzie e, musiało stać, to sobie też zrobimy. Od razu coś w tym stylu. E, damy sobie tutaj też to wszystko poklikamy. Dobra. Tu dojazd jest. Tutaj taki, żeby... No ja nic prawie nie widzę. Wy też pewnie nic nie widzicie, bo jest tak ciemno tutaj, widzowie, e, że ja nic też nie ogarniam. No ale trudno, no trzeba to już zrobić, żeby to po prostu jakoś było widzialne. Najwyżej, jeżeli coś będziemy poprawiać, no to wiadomo, że bliżej okresu takiego, żeby tutaj było cokolwiek widać, czyli nie wiem, jakiś tam, wiecie, nawet, nawet gdzieś za miesiąc, coś w tym stylu, no nie? Dobra, jak Wika to oceniasz?
Nie wiem, bo ja mam inną robotę na głowie. Zostawiłeś mnie samą.
E, no mi się mega podoba to, co było w pierwszym odcinku, jak to budowaliśmy, a to, co jest teraz, te ikonki już do niczego nam nie są potrzebne, to je też wyłączymy, te znaczniki interaktywne. Pokupować zwierzęta, dodać jeszcze tutaj to, dodamy widzowie najprawdopodobniej takie ciemniejsze kolory, żeby to fajnie wyglądało i się prezentowało. Dodamy kury, które będą chodzić przynajmniej, nie wiem, może w pierwszej części podwórka z kaczkami, takie jako ozdoby po prostu. I myślę, że gospodarstwo jest wybudowane fajnie. Ja może jeszcze w nocy posiedzę i sobie coś to jeszcze poozdabiam delikatnie, żeby może jeszcze lepiej się prezentowało. Tutaj Wika ogarnia kolejne pole i to bardzo ładnie jej to wychodzi.
Dokładnie.
Także Wika, dzisiaj tobie gospodarstwa nie pokażę, ale w kolejnym odcinku najwyżej zrobimy reakcję Wiktorii na gospodarstwo. Te pola też sobie poogarniamy już poza odcinkiem, bo i tak widzę, że odcinek dosyć długi wyszedł. Także dzięki każdemu za uwagę w dzisiejszym filmie. Widzimy się w sobotę na tym odcinku z tej serii i zobaczycie już takie finalne podejście pod pola i chyba zwożenie tak naprawdę maszyn. Nara!
Pa!